Cześć, siemanko, z tej strony Niespotykalny. Dzisiaj sobie gramy oczywiście <clears throat> w Slither kropka I O. Intro. Um, co tu tutaj y, będziemy robić? Będziemy zabijać typów. No, no, no. Hankat. No nie wiem, co to miało znaczyć, ale tutaj już zabiliśmy typa. Spokojnie możemy sobie go e, no, zbierać jakieś światełka. O, to właśnie też zbieramy światełka. Zapraszam, zapraszam. Kogo jeszcze tutaj zabić? Jeszcze tego możemy zabić. Dobra. Już te światło, światełka mm, w ogóle. O, zniszczył się typek. Hehehehe. Mu, he, he, he. Bu, he, he, he. Co go zrobi? O, to, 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 spokojnie, la. Andrzej, uspokój się. Zabił jakiś mały typek pewnie. O, tam też ktoś typa zabił. Ale... Aha, i co teraz zrobisz? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. No, to zabiłem typa ładnie. Bo tutaj zwężyłem. O, no nie wierzę. Ho, ho, ho. Co to było? cztery tysiące. Dobra, w następnym odcinku, chyba w następnej serii będzie challenge. Tak, zobaczycie mój ryj, mój pokój. Jak wylewam na siebie wodę dużo. Yy, takie, nie wiem ile to ma mililitrów, ale chyba coś tam, no jakąś dużą szklankę na siebie wody. Jeżeli nie dobiję właśnie te ileś tam tysięcy zaproponowane przez was. I oczywiście zlamiłem akcję, ale to nic. I zobaczymy tutaj, jak możemy zniszczyć szybko, ile właściwie osiągniemy tutaj yy, masy tych światełek yy, właśnie w Slither kropka I O. Yy, I leci. Nie, ja w to nie wierzę, co tutaj robię na tych filmikach, bo to jest jakieś po prostu przeczące wszystkiemu. Dobra, tutaj go załatwiliśmy pięknie. Lecimy. I ogółem rzecz biorąc trzeba jakieś tam... O luju! Widzieliście wy to, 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 to i się zdymałem.
<laughs> Porobieni, po prostu porobieni. Dobrze, lecimy dalej. Może uzyskamy jakąś dużą liczbę mm, tych światełek. O, nie jedz mnie, no to Polak, no to dobra, nie zjem go. Nawet go nie walnąłem, dlaczego tak było? To jest po prostu... O, to jest po prostu niemożliwe. No, nie walnąłem go, no. Było na nagraniu widoczne, tak? Było. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Okej, dobra. No i super. Yy, wiem, co napiszę. Wąż rzeczny. Teraz nikt mnie nie będzie zjadać oczywiście, bo jestem wąż rzeczny. Yy, mamy światełko, mamy dwieście masy, już więcej, mamy prawie czterysta. Okej. Mam jeszcze trochę masy. Dobrze, dobrze. Ojej, panie Emilko, panie Emilko, panie, nie panno, bo panie. Co ja odpierdzieliłem? Ja jestem serio jakiś podymany. Wąż rzeczny jest podymany i nie umie grać. No niestety, proszę państwa, taka downowatość przypada raz na kilka dni, a u niespotykalnego to jest raz na pół minuty. No dobra, ogólnie rzecz biorąc, w prawym górnym rogu macie leaderboard i najmniej muszę mieć... O! Wiem, co zrobimy. Challenge musimy zrobić tak, że musimy zdobyć przynajmniej piąte miejsce. Piąte, nie dziesiąte, dziewiąte, nie ósme i tak dalej. Piąte mamy przynajmniej mieć miejsce. Jeżeli nie zdołamy, mamy tam chyba pięć szans, bo Slither kropka i o, przepraszam, jest bardzo tutaj nawet no, trudną gierką. No nie wierzę, dobra. Slither jest trudną gierką, no ale no nic, co mam zrobić. Dzięki wam za oglądanie tego przecudownego, śmiesznego może odcinka. Nie zapomnij, o właśnie tutaj macie takie YouTube, co nie? O właśnie. O właśnie. Nie, nie zasubskrybuj kanału Slither kropka i o, tylko zasubskrybuj kanał Niespotykalny. Chyba wiecie co robić. Jeszcze możecie wbić na Facebooka. To chyba tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Cześć!
Yeah.